Dzień dobry, panie Pawle, z tej strony Bożena żałuje z domu Janusz. Pół roku temu rozmawialiśmy w sprawie unieważnienia kredytu. Panie Pawle, niech nas pan ratuje. Mietek chce od nas 12 tysięcy.
Chwila, chwila. Jaki Mietek? Czy państwo oddali sprawę do poprowadzenia dla Pruszkowa?
Nie, nie, to znaczy bank nas pozwał i teraz Mietek, znajomy męża, taki radca z polecenia, mówi, że to nie jest w umowie i chce 12 tysięcy za odpowiedź, a mówił, że zrobi po kosztach.
A, no to wszystko jasne, pani Bożeno, bardzo mi przykro, ale tak jak mówiłem, nie przyjmujemy spraw prowadzonych przez inne kancelarie i zawsze mówimy, że kontrpozew jest w cenie opłaty wstępnej, a nie kosztuje dodatkowe 12 tysięcy.
To znaczy, że nie może nam pan pomóc?
Taniej często oznacza drożej, tylko później. Mietek może być super na dział spadku po cioci, bo krawaty wiąże, usuwa ciążę, ale niekoniecznie nadaje się do wojny z bankiem. Zanim oddasz sprawę komuś po znajomości, zapytaj się, czy w razie kontrataku banku też cię obroni bez dodatkowych kosztów. A jeśli chcesz sprawdzić, jak robimy to my, bez opłat za kontrpozew, bez ukrytych kosztów, zgłoś się na bezpłatną analizę umowy. Wszystkie informacje masz w opisie.